Dzisiaj w sumie przypadkiem trafiliśmy na opuszczoną gorzelnię. Jak widać, dość mocno opuszczoną. Więc jeszcze nie wiem nic o tym miejscu, ale zaraz się chyba czegoś więcej dowiem. No, tutaj tak hardkorowo można właśnie mieć wizję, że coś na łeb spadnie. Ale na suficie jest chyba mech. Taki fest.
No bank. No co to by było innego?
No, raczej...
Mam dziwny kolor, nie? Taki...
No właśnie na początku się wahałam, czy to jest okadzone, czy to jest, wiesz, zamszone. Patrz, tu jeszcze coś jest.
Nie, raczej to jest pleśń.
Albo pleśń.
Pleśń. To czarne to na pewno pleśń.
Czarne tak. O. Tam raczej się nie będzie dało wejść. Ale spoko jak na miejsce niespodzianka. Ponieważ na miejscu okazało się, że na właściciela lokalnego pałacu trzeba będzie poczekać, udaliśmy się w stronę ruin gorzelni. Naszym oczom ukazał się wciąż piękny, niegdyś z pewnością bogato zdobiony budynek główny z kominem. Z bryły skradziono już dosłownie wszystko, co tylko się dało. To, że w środku nie zastaniemy absolutnie żadnego wyposażenia, było akurat oczywiste. Spalony dach i okna pozbawione ram. Ten widok przypieczętował jedynie przypuszczenia, że z gorzelni już nic nie będzie. Tutaj te arkady są super. Po prostu widać, że budowano w czasach, jak nie liczyła się tylko funkcja, ale też estetyka. Obok jest w ogóle pałac, ale czekamy na właściciela, bo raczej nas nie wpuści, a podobno e, w szalony wręcz, wręcz sposób pilnuje cnoty tego pałacu obecnie. Chyba dobrze. Z drugiej jednak strony okazuje się, że budowla stoi opuszczona od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a jej losem potencjalny inwestor interesował się stosunkowo niedawno. Nie udało mi się jednoznacznie nic ustalić w tym temacie, jedynie pogłoski. Budynek gorzelni wzniesiono z cegły i ozdobiono łupkiem granitowym. Na jednej ze ścian znajdziemy pozostałości napisu G V S tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, co sugeruje, że fundatorem budowy został w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku Georg von Stosch, jeden z właścicieli pobliskiego pałacu, o którym właśnie wspomniałam. Nie wiadomo dokładnie, co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Któraś ze stron konfliktu wystrzeliła kulę, która przestrzeliła komin gorzelni. Ślad po niej można nadal zauważyć, jednak nikt nigdy nie dociekał szczegółowo, kto i za pomocą jakiego rodzaju amunicji dokonał zniszczeń. Sam komin przetrwał, jednak gorzelnia najprawdopodobniej nigdy więcej nie podjęła już produkcji. Nigdy nie starano się także przywrócić komina do oryginalnego stanu.
Przenieśmy się dziś do najstarszej wieży Bismarcka, która choć w strasznym stanie przetrwała do dnia dzisiejszego. Przenosimy się zatem na Jańską Górę, czyli na najwyższy szczyt Wzgórz Łagiewnickich na Dolnym Śląsku, położoną w Sudetach Zachodnich. Wieże Bismarcka były budowlami mającymi uhonorować postać Ottona von Bismarcka, żelaznego kanclerza Rzeszy, którego szczególną zasługą było przyczynienie się do zjednoczenia Niemiec w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć do siedemdziesiąt jeden. Z założenia wieże miały być prostymi konstrukcjami z odkrytym szczytem, na których w urodziny kanclerza miały płonąć gigantyczne ogniska. Wieża na Jańskiej Górze została wybudowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku i otwarta dokładnie osiemnastego października. Warto dodać, że na Dolnym Śląsku proces powstawania wież trwał do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Jej fundatorem był Friedrich Schröter, właściciel majątku w pobliskiej wsi Sokolniki, który przeznaczył na budowę około osiemnastu tysięcy marek. Jej wysokość wynosi aż dwadzieścia trzy metry. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku dolną część wieży otaczał piękny drewniany pawilon o promieniu pięć dwadzieścia metra. Zwiedzający mogli tam schować się w razie niepogody. Wewnątrz prowadzono działalność gastronomiczną i rozrywkową, choć dzisiaj trudno to sobie nawet wyobrazić. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w dolną część wieży trafiły dwa pociski małokalibrowe. Zniszczeń nie naprawiono do dzisiaj, a miejsce zostało stopniowo coraz bardziej zapomniane.